Gdzie on jest? Już dawno powinien tu być.
<clears throat>
Możemy iść przez ten las?
Nie, możemy iść przez tamtą kopalnię.
Co ty, kopalnie w życiu, nie.
No dobra, to chodźmy przez ten las. O nie, on tu jest! Szybko, uciekajmy w przód. Chodź za mną.
A i tak was dopadnę.
Chodź. O kurde. Szybko, zanim nas dopadnie. Chodź tu. Biegnij za mną.
A.
Ała. Ała. Uszkodziłem sobie nogę. A, jest przede mną.
A.
A, a giń, giń.
Nie. Nie, zostaw mnie.
To uciekaj stąd. A, szybko. Szybko uciekamy.